Witaj w świecie Terrarii. To kraina pełna tajemnic i cudów, z których przeznaczenie wielu do dziś pozostaje zagadką. Niemniej jednak kilka legend z dawnych czasów przetrwało do teraz. Przekazywane z pokolenia na pokolenie przez zakon przewodnika, te zdziebka informacji nadal przydają się w poruszaniu po świecie i pokonywaniu zła czyhającego w cieniu. Teraz te informacje trafiają do ciebie, dzielnego poszukiwacza przygód z nadzieją, że pomogą ci uratować nasz świat. Na początku bogowie stworzyli balans, by zagwarantować wszystkim istotom równe i dogodne życie. Balans ten był najważniejszym priorytetem i nie było na świecie rzeczy ważniejszych niż jego utrzymanie. Minęły eony, odkąd bogowie zaczęli testować złożoność życia w ich balansowym eksperymencie. W wyniku tego niezliczona ilość światów powstała, by istnieć do dziś w terrariowym wszechświecie. Każdy świat Terrarii jest świadomy i wie o wszystkim, co dzieje się na jego powierzchni, wyczuwa nawet myśli mieszkańców, wszystko po to, by ład i balans zostały zachowane. Światy posiadają wiele mechanizmów obronnych stworzonych po to, by utrzymywać porządek. Niektóre z nich znamy powszechnie pod nazwą zepsucie, szkarłat i świętość.
Zepsucie jest rakiem stworzonym przez grzechy mieszkańców światów Terrarii. Podłe myśli i czyny gnieżdżące się we wszystkich istotach napędzają zepsucie, a ono rozrasta się bezlitośnie po wszystkich światach. Zepsucie wie tylko, że musi zarazić wszystko, czego dotknie, zostawiając po sobie nienawistne byty, istniejące jedynie po to, by stwarzać ból i karać żywych. Po tym, jak zepsucie przywraca balans w życiu, niszczy je i zamienia świat w opustoszałą, bezduszną otchłań.
Szkarłat. Szkarłat jest pojedynczym stworzeniem połączonym bezpośrednio z każdym światem, myślącym jednym wielkim umysłem stadnym, skupionym na odnawianiu balansu światów. Tysiące z nich, istniejących na długo przed tym, na którym stoisz ty, zostało wchłoniętych przez to paskudztwo. Wielu omylnych ludzi popełniło tragiczny błąd i traktowało Szkarłat jako swojego rodzaju boga, składając ludzi w ofierze, by mu się przypodobać. Szkarłat chętnie przyjmował ciała, by kontrolować je i tworzyć jeszcze obrzydliwsze mutanty, kompletnie pozbawione kontroli i uczuć, idące ślepo za stadnym umysłem.
Świętość. Świętość, dla odmiany, charakteryzuje się czymś kompletnie innym. Każdy świat posiada swojego strażnika, który jest jego rdzeniem i zwierzchnikiem. Jeśli strażnik zginie, świat uwalnia starożytne duchy światła i cienia, by te szukały nowego strażnika. Właśnie w tym momencie rodzi się świętość, funkcjonująca jako rekompensata z nawiązką za dobro. Naprawdę ekstremalna rekompensata. Świętość czyści zagrożenia próbujące zagrozić balansowi, zabijając wszystko na swojej drodze, jakby leczyło zakażenie, niezależnie od tego, czy to przyjaciel, wróg, czy coś neutralnego. Najogólniej, świętość istnieje, by walczyć ze wszystkim, co próbuje przejąć kontrolę nad światem.
To właśnie na tle tego cudownego balansu życia, spustoszenia i śmierci toczą się legendarne bitwy i przygody naszych czasów. W martwym punkcie wszechświata istnieje planeta nieograniczonego potencjału. Twój świat. Twoja historia zaczyna się od Cthulhu, stworzenia o niewyobrażalnej mocy i nieznanym pochodzeniu, które przybyło tu dawno temu, z wydawać by się mogło jednym zadaniem – niszczyć wszystko i zdominować całe myślące życie tego świata. Nikt nie mógł stawić czoła podbojom Cthulhu. Sama struktura Terrarii praktycznie chyliła się ku upadkowi. W ostatnim momencie, kiedy wszyscy porzucili już nadzieję, na świecie pojawiła się starożytna rasa Driad, by stanąć do ostatniej bitwy z tym nieziemskim zagrożeniem. Driady i ich niezrównane więzadła z planetą były ostatnią szansą, by ją ocalić. Połączyły siły, by uratować całe życie przed zniszczeniem. Driady niestety były za słabe, by zabić Cthulhu. Wystarczyło im jednak mocy, by zranić go do punktu, w którym nie ma już jak siać zniszczenia. Wyrwały mu oczy, część szkieletu i kawał mózgu. Obrażenia te zmusiły Cthulhu do powrotu na ciemną stronę księżyca, gdzie po dzisiaj czyha, zbierając siły na kolejny podbój. Co do Driad, niestety zginęły wszystkie oprócz jednej, której nikt nie widział od wielu, wielu lat. Wiele lat minęło od wielkiej bitwy z Cthulhu, jednakże chodzą pogłoski o kulcie obłąkańców prowadzonym przez fanatyka, który próbuje przywrócić Cthulhu do dawnej świetności i sprowadzić na nas koniec świata. Jako część tych przygotowań porwali słynną geniuszkę, znaną także jako mechaniczka, i zmusili ją do odbudowania części potrzebnych do naprawienia Cthulhu. Ciche szepty donoszą o wstrząsających wynikach eksperymentu. Straszliwe symulacje jego organów. Mechaniczka prawie skończyła pracę, musi jedynie naprawić mózg, by Cthulhu znów był w formie. Podróżnicy przejeżdżając niedaleko słyszeli krzyki i dźwięki budowy z lochów, złej demonicznej twierdzy umarłych, w której podobno trzymają mechaniczkę, gdy ta pracuje. Wielu ze świata Terrarii padło ofiarą kultu, włącznie ze starcem, który pilnuje lochów. Kiedyś kwitnącego miasta pełnego życia, dopóki klątwa nie sprawiła, że wszyscy mieszkańcy oszaleli, żyjąc nawet gdy ich ciała zgniły i służąc jako nieumarli słudzy zła. Bez niczyjej pomocy, bez siły, która mogłaby powstrzymać tę falę, koniec Terrarii jest bliski. Tu zaczyna się nasza przygoda. Zaczyna się od ciebie. Od skromnych początków z pomocą oddanego, choć tajemniczego przewodnika. Jako nowy obrońca doświadczysz kontaktów od świata, który potrzebuje ratunku. Stworzył cię w dobrym miejscu, w dobrym czasie. Czy staniesz do walki za Terrarię, kiedy nadciągnie nieuchronny koniec?